Teraz pozycja liczy. Nie przejdzie chłopiec na górce, to masz przewagę nad tobą w 100%. No chyba, że grasz na boty, no to kurwa wygrasz takim debil.
Ja pierdolę, jeszcze mi wyjebał bombę, no hit. Gdzie uciekasz? Tam jest jeden koleś jeszcze.
Albo najdy, które biją po 40, też nie wiem, po chuj to zmieniali.
Tam jest gościu gdzieś jeszcze.
O, telefon dzwoni. <laughs> Za dwu. Jestem. A mam już woła, ledwie co zacząłem z wami grać.
Standard.
Ziomek tu się zgrada.
Go zabij.
Spoko.
Ej, ale tu krity usunęli w ogóle, teraz zauważyłem.
O, tylko chyba na tym miejscu są, nie?
Ta. Na Mega City są tylko.
No i te drzewa są.
I na tej nowej.
A no na tym, nie?
Ej, strzela ktoś, a się budować nie da, kurwa.
Może zabij.
No już go zabijam. Tylko odejść, bo ucieka, nie? Się oznaczanie też działa fajnie.
Coś nie przyjęło.
Geno, leży.
A jakie masz perki, że ci oznacza?
Co?
Jakie masz perki, że ci oznacza? Aha, bo ten.
Jak ocena? To jest kurwa flaga.
Dobra, bo...
Ale nie, bo chodzi mi o to, że w ogóle poprawili o zaznaczanie.
No.
Myślę, że lepiej widać na przykład skrzynki i tak dalej, albo coś przez mapę, no.
Całe ciało widać.
A, leci do mnie.
No ale on... Jakiś bot, który się nie rusza nawet.
Nie obrażaj Fonego.
No właśnie. Jest na profiego poziomie, zostaw go w spokoju.
Dokładnie.
Boss się pojawia po doleceniu tej strefy, nie?
Tak, no ale nie wiadomo, czy się pojawi tu. Mamy tak naprawdę 50% szansy na to, że się tu pojawi.
No, my w 4 meczach albo w 5, które tu wylądowaliśmy, mieliśmy go.
Ale patrząc pod...
Na farcie.
Nawet wiesz, co jest najlepsze, że... Bo patrz, jeden się pojawia tutaj, drugi się pojawia tutaj i trzeci się pojawia tutaj. No i kolejnych trzech się pojawia tam, gdzie się wcześniej pojawiali, czyli na właśnie obłopanej Mega City i Brutalnym Bastionie. Przynajmniej tyle ja odkryłem miejscówek, bo może jeszcze gdzieś indziej się pojawia, ale nie wiem.
Ja pierdolę fany. Ale odjebałeś.
Ale idę na willę, bo możliwe, że na willi się zrespi.
No.
No, a wiesz o tym, Keflo, że podobno mają być punkty na turnieju za na przykład przejmowanie wyspy?
Serio?
Ta. Otwieranie skrytek, przejmowanie wyspy, coś takiego pisało.
No i git.
I za to mogą być punkty normalnie. Czyli nie tylko za placement i killa. Trochę pojebane, bo to może zmienić w chuj różnica.
Coś nowego. No tak.
Znaczy myślę, że no ja bym ze skrytek to usunął, dlatego, bo skrytki imo są zbyt bardzo ręczni, żeby to dawało nam punkty. Przecież może ci się trzy skrytki na mordzie zrespić, a możesz ci się zrespić, kurwa, 5000 metrów od ciebie, nie?
Goście się gdzieś tam biją.
No.
No i gdzie, no i patrz, gdzie są trzech bossów. O, tu, tu i tu. No i taki chuj, no. Idziemy do zony. Czemu ludzie się nie wybijają? Bo to są boty, kurwa, które się nie ruszają.
Tam gdzie są typy, jak coś na żółtym.
Kiedy jakieś stacket, my nie gramy jakiegoś turnieju? Streamerów?
To jest ukryty turniej o $1000.
Trochę na pewno jakiś kolega pisał turniej streamerów, coś takiego.
Tak, no.
Dead dwóch.
Chłopa tu masz fipek.
Zabiłem dwóch.
A za sobą masz. Biegnie.
Ej, strzela do mnie cały oddział. Pojebało ich trochę.
Jak biegacie sami.
Ale to jest fajna. Ta broń. Jednak ją lubię.
Która?
No ten talerzowy.
Karabin z magazynkiem? No to jest LKM. Przynajmniej tak się nazywa, jak kogoś zabijesz z tego. Ale to jest chyba błąd, bo LKM to była inna broń.
A pomocy.
No i ten LKM jest teoretycznie najlepszą bronią teraz.
No i chuj. Nie dobiję, bo tylko do... A, pierdol.
Dead, dead,
Pod drzewem.
Oj.
No i przy tym, przy fanem jeszcze.
tam jest dead. Tutaj jeszcze jest jeden. A dojeżdżamy go, nie?
No on już spierdolił gdzieś.
Jak?
No już uciekł.
Kurwa, jebany.
Wroty odpalił takie, że tylko się kurzyło za nim.
Widzę go. Gdzieś tu był. On się kurwa nie spierdolił tu od upadku gdzieś? O, jest.
Zajebał mnie. On lata w powietrze.
Cześć White.
A nie dobił, no nie. Czemu ten grzyb tak odbija teraz, kurwa? No chyba oni to zmieniali. I kurwa teraz wysoko to wchodzi.
Kurwo. Bijemy osy.
Dobra, triple reset cię zrobić.
No nie możemy, bo zrespiłem przecież tego.
No to poczekajcie i zróbcie.
Jest to snajpereczka jakaś?
Ale zauważyłeś też, ile jest busów bojowych teraz na mapie? Kliknij sobie mapę i zobacz.
Tak, od zarąbania.
O kurwa.
Przecież, no właśnie zajebali tymi busami jak...
To git.
No w sumie niby git, ale z drugiej strony jeszcze tak bardziej będą gry na turniejach. Ludzie będą się resować ciągle. Kółko.
To git.
No i się załadowało, możecie mnie zresować. Dobra, mi potrzebny tylko Reda i full kev. Skrytka. Ja już zapierdalam na skrytkę. To sobie wezmę to, Redaja, pompę, kiełkę. Dobra, będzie git. <laughs> Jak wpierdolę się... A, ale chuj.
Wow. Ale 360.
To było błoto, ej, jak będzie tam błoto, to ci pokażę tą sztuczkę, łapie. To wiesz, jak jesteś szybki, kurwa? Wyjedziemy tu? Nie wyjedziemy. A wejdę? Też nie wejdę.
Ja nie mam sprinta przypisanego. To nie fajnie.
No nie ma opcji, że tu wjedziemy.
A tego trzeba się wspinać, nie?
Ja wjechałem.
Wyjedź po skrytkę już.
Kurwa, co jest z tym motorem?
O, ja... No i jak ja mam teraz tu przeskoczyć? Ja wiem, że na tym nie da się chodzić, bo już raz się wyjebałem od tego. Dookoła, kurwa.
Od tego! Pipek, chapaj.
Jebany. Co?
Ale się mocno tam wydaje chłopak.
Ty dajcie mi połowę ammo do pompy jemki. Profi. Mam zero, kurde.
O kurwa.
<laughs> Spierdolił się z drzewa. <laughs>
Ale właśnie, ale ty zszedłeś z tego gridu, czy nie?
Nie.
Nie.
Normalnie zaskoczyłem.
Bo właśnie zastanawiam się, czy ten...
Po prostu się spierdolił.
Ej, pap, profi, pokażę ci sztuczkę z tym błotem. Pa, jak będę sprintował za chwilę.
Bez kitu, ty, o kurwa, patrzę na mapę, patrzę na niego.
Ale czekaj, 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 ja za chwilę będę wracał, patrz, jak będę biegnął.
Bez kitu, ja też.
Czekaj, czekaj, tylko trzeba sprinta naładować i potem spamisz kontrol.
O, bez kitu.
O kurwa, nie zawsze to wychodzi. Dobra, chuj. Biorę soczki.
Patrz, patrz, patrz.
Goście się strzelają na 105.
No to pa, i teraz sprintujemy do niego, tutaj, chłopie. Ale no w szoku, kurwa.
Okej, mam aptekę.
Ej, ja pierniczę, bo to jest spadek. Bym się wyjebał od upadku tak sprintując. To jest to. Pień, którym można jechać. Da się to oznaczyć? Nie da się. A jest właśnie fall damage od tego, jak zeskoczysz? Wiesz, Hefor?
Nie wiem. Z tej linki?
Bo właśnie nie ma... No to właśnie, bo nie ma efektu tego. Teoretycznie.
Zaskakuje. Nie ma.
Nie ma na pewno?
Na pewno.
Dobra, bo tu się strzelają. Napierdalam ich. A bo on strzela w pszczoły, co za debil.
O nie, wszedłem w błoto i mi się, w sensie w wodę i mi się umyło. Błotko.
Ta, no to było to się...
Ile to bigów, ty? Patrz ile bigów, o kurwa. O.
Aha, poszedł sobie spać, no zajebiście.
Jebane.
Kurwa, jak tam wejść teraz do was?
Ta, no bo cię zmęczył ci T-Rex.
Porąbane.
Jak ci się zmęczy, bo go kurwa wykorzystujesz, to on idzie spać, nie? Musisz mu mięso dać, albo poczekać, aż się mu załaduje z powrotem.
Ja pierdolę, to jest taki teraz do dupy ruszanie się po tej mapie, że to jest hit.
Ja wiem, tutaj nie. Tutaj masz to do odbijania się, to możesz daleko polecieć w sumie.
Ale że co?
No, bo Profi mówi, że chujowo się porusza teraz, ale no tutaj.
No, ale nie no, ma trochę racji, bo nie ma nic do rotate'u.
No nie ma nic do rotate'u w ogóle.
Znaczy, no ogólnie tak, ale tutaj to jest akurat.
Ale spróbuj sobie zrobić to z błotem, co my robimy. Ja...
A i tam się goście biją.
Tutaj to akurat jest dużo rzeczy, żeby sobie nadrobić ten brak movementu.
Ale gościowi bułę sprzedałem z kurwa 116 metrów.
O kurwa, spadłem.
O kurwa. Jest, uratowałem się tym.
Tam jest typ.
Kurwa, ale jak się tym sprintuje, to jest trochę ryzyko.
Wszedł ci do tego. 31 jest przy tobie. Nice.
Tak, jest tu gdzieś błoto? Nie, no.
Tu jest u mnie.
To idę. Choć, no właśnie, tylko jak tam zejdę, to mam jakoś inaczej wyjść tutaj na górkę? Jest tam, no to git.
Tu możesz.
No jest ten.
Ja i skrzynkę otwieram. Może jeszcze zgarniemy jakieś soczki.
Ile trwa to błoto w ogóle?
Ej, soczków nie chcecie z tej skrzynki? Macie wszystko?
Ram.
Mam 4.
Ja też mam 4.
Było to na lodowisku, stary, ale to by zapierdalało.
Chodźmy na wyspę. Kurwa, błoto plus lotnisko, ale by wtedy było.
Gościa wyjeby poza mapę, tam go spotkamy.
Sam riftem. Trzeba do nich strzelać, żeby to lecieli.
Ale skąd... Pytanie, czy skąd weźmiesz ten błoto, kurwa, tutaj? Bo z dżungli musisz. A w sumie daleko nie ma dżungli. Ty, to wtedy serio będzie taki...
No no.
Może być tak baget, że to chuj. Że polecisz, kurwa. 100 kilometrów. Dalej.
Pipek z kimś się strzela, ta?
Dead jeden. O, zajebali mi killa jednego.
W wyspie ziomek napierdala tym.
Dead drugi.
130 na wyspie. 20, nie? 58? Nice. Tam przy drzewie. Tak, 58? Nice.
Ło, 4 kile mi wleciały, pop.
12 typa zostało.
No nie wiem, czy się opłaca iść na wyspę. Jedynie tylko, żeby mieć lepszy powód, bo w sumie ten Mythic Bęben jest chujowy. Tym bardziej na no builda. Chyba że na blisko, no tak. No, kurwa, na blisko to rzadko co się gra na no buildzie. Tym bardziej bez rotate'u, to nawet nie dojedziesz nikogo. Zobaczyć ile tych wypada. A w ogóle tam jest save nie wzięty. Ale i tak za późno. Może co?
Na wyspie są dalej launchpady?
Ta. A i tak biorę wyspę, bo chcę zobaczyć, ile na oddziałach dropnie mityków. Czy dropną normalnie 4, czy mniej.
Macie tą.
A to jest chujowe.
Rakieta jest.
Znaczy jeden plus tego jest to, że jak strzelasz, to cię odpycha, więc możesz się uratować tym od upadku. Bo jak użyjesz tego w ostatniej chwili, to możesz się tak odepchnąć po prostu. Tylko nie zajeb się wtedy w siebie, bo 110 zadaję. A już tak raz zrobiłem.
Ty, fany w strefie ginie.
Gdzie on poszedł?
No nie wiem, fany w strefie ginie.
Ja? Nie ginę. Czemu tak od go zrobił?
O nie, fany, strzela ktoś do ciebie.
No to jeszcze. Dobra, może i ginę, ale to wszystko przez Profiego, że tak powiedział.
Raz, o. Czyli jest ile tych bębnów? Wziąłeś jednego, nie?
Ja wziąłem jeden, tak, wziąłem jeden, no.
No to są dwa tylko na oddziałach, czyli zawsze tylko dwa wypadają.
Ale gejowo.
No co do Kefora.
No i tak, no po chuj komuś bęben.
Ziomka widzę.
Się chujowe są.
S?
Powalony jeden tu.
Ty, wyleciał jebaniutki.
Powaliłem tu gościa za kamieniem.
No jestem już za tobą.
Będę lada moment, ponieważ lecę w kolejnego rifta. Ma do mnie dzwoni znowu.
Wszystkich ściągnąłeś już?
Nie, nie, nie. Jednego dobiłem, tego spowoliłem.
Dobra, jestem z tobą.
Nie wiem, że on przyszedł stamtąd. Wszedł tu. O, widzę, że ma. Jakiś bot chyba, ty. To jest, kurwa.
To.
Dante Killer 12.
Jeszcze ktoś strzelał.
Nieźle.
Dobra, zeskoczę tu? Jak coś, to mnie poniesiecie.
Ty, zeskoczył jebany. Tu masz linkę.
Czekaj, muszę się botu sobie wziąć na siebie.
WTF, co tu się stało?
Gdzie jest fany w ogóle? A fan kolejnego rifta odpalił.
Nie ogarniam tych questów.
Dwie osoby zostały.
Ty, idę na lodowisko oktać z botem. Muszę to przetestować, tylko sprint mi się ładuje. Proszę, przeładuj się szybko, póki mam boto.
Jak zapierdala, patrz to! <laughs>
Ale nie, tak samo jest z samym botem, więc lody nic nie dodał, no.
Nie, tak samo, no.
No, okej.
Więc to, no.
Chłopco leci.
O, widzę. Tu jest.
Dwóch ostatnich.
O, i jeszcze kolejny.
Nie, mam ochotę edit kursa zrobić, a kurwa nie da się budować, nic się nie da robić. Chodźmy na oddziały zwykłe.
Albo na rankedy.
Nie ma rękę do ten.
No, na Unreala to ja podziękuję.
Wow, G. Oh.
Było trudno.
No kurde, ale żeśmy poszaleli z fragami, coś czuję. No. Dwa fragi miałem. Chyba z trzech przeciwników łącznie widziałem.